Zbieram żniwo, plony, nadzieję, hoduję chciwość, niechęć, złudzenie. I przez to wszystko mówię do siebie sam. I przez to wszystko jestem tu, a nie tam. Mam plan na jutro, ale to tylko słowo. A ja boję się, że zabrzmi rzeczowo. Kiedy skończę w końcu ten bieg, zeskrobuję z przedsionków te rdze. Antymateria. Antymateria.
Żaden ze mnie tyran, nie czuję się na siłach, żeby zmieniać cię na siłę. Ja to nie disulfiram, ja czuję się jak brylant. Wszyscy chcą mnie dotknąć, mała studentka w brylach, której życie jest książką. Dama nadęta w szpilach, której życie jest plotką. A możliwości nikną, choć wymagania rosną. Zawsze marzyłem o wielu podróżach, tak jak ty o różach i tych zaręczynach u podnóża gór. Pora zacząć coś budować na tych gruzach. Ambicje mam ogromne, w dzień moich narodzin umarł król. Zapłakałem gdzieś na porodówce, pewnie gdybyś wtedy spytał moich starych, co to sukces, powiedzieliby, że to spokojne życie, w jakim nie zabraknie ci jedzenia ani pracy. Takie były czasy. Nauczyli się oszczędzać aż do przesady. Ja nauczyłem się oszczędzać aż do przesady. Duże znane loga, ubieranie moda. Oni w głowach mają raczej umieranie, co za popierdolony świat. Daje, by zabrać i nawet jak minie ciemność, to nam świecą w oczy światła. Mała, wiem czego chcę, poznaj mojego ziomka, jak chcesz poznać innego mnie. Co dzień się zmieniam, ale niewinnego mnie. Jestem lepszym sobą, chociaż nie ma niewinnego mnie. Życie dało mi tu kopa na rozpęd, ale jakoś ominęła mnie ta moda na pośpiech. Nie rozumiem zaślepieńców, którzy kłamią jak z nut. Jedno co mam im do powiedzenia, to brak słów. Pęgę większą, dlatego zarób. Pokaż, że nie jesteś tylko częścią jakiegoś planu. Tu ludzie widzą to, co chcą, nie widzą kurestwa. To materialiści, których nie stać na złote serca.
Zbieram żniwo, plony, nadzieję, hoduję chciwość, niechęć, złudzenie. I przez to wszystko mówię do siebie sam. I przez to wszystko jestem tu, a nie tam. Mam plan na jutro, ale to tylko słowo. A ja boję się, że zabrzmi rzeczowo. Kiedy skończę w końcu ten bieg, zeskrobuję z przedsionków te rdze. Antymateria. Antymateria. Antymateria.